Codziennie walczysz o lepsze jutro. Oddajesz siebie, balansując w zakamarkach współczesnych pokus i pułapek. Wypracowany, płynny ruch pomaga ci przejść do budowania świata, który spełnia nasze oczekiwania. Twoja gracja, wdzięk, szyk, urok osobisty i wiara sprawia, że przekładasz pracę z ciałem na pewność w działaniu, pewność w tworzeniu, pewność w myśleniu, pewność w życiu. Aby być szybkim, silnym, zwinnym, opanowanym, systematycznie ćwiczysz. Wzbogacasz swoją strukturę, kształtujesz wolę i charakter. Trening ciała to trening umysłu. To podnoszenie Twojej świadomości, wiedzy, kontroli, akceptacji. To codzienna dbałość o zdrowie, aby obowiązek stał się przyjemnością, a przyjemność stylem życia. Byś czuł, że możesz wszystko. Drużyna, team, zespół. To z nimi czujesz się dobrze. To dzięki nim i dla nich wzmacniasz efekt synergii. Podajesz dłoń, pomagasz, jesteś podporą. Budujesz mosty, relacje, więzi. Czynnie dążysz do harmonii w tobie i w innych. Możesz wspinać się na najwyższe szczyty, możesz sięgać w nieznane. Jesteś wielkim człowiekiem. Jednak twój team, twoja drużyna, to z nimi możesz przenosić góry. Dzięki nim możesz sięgać dalej. Dzięki nim możesz budować wyżej, możesz kraść konia, przezwyciężać lęki, stawiać nowe kroki, podążać w nieznane. Możesz iść ku przygodzie. To przy nich czujesz bezpieczeństwo, luz, przyjemność. To twoje życie. Wzmacniaj swoją strukturę, by móc latać, tworzyć rzeczy nieosiągalne w zgodzie ze sobą, w ekologii kultury, w której żyjesz, w zgodzie ze światem. Jesteś wyjątkowy. Jesteś w wyjątkowym miejscu. Jesteś jak as. Jesteśmy tu razem.